Sporo uwagi samorząd poświęca projektom związanym z powietrzem i z klimatem. Sporo takich projektów w tym roku zostało faktycznie zrealizowanych.
No tak, te projekty są dla nas bardzo ważne. Dzisiaj bardzo dużo się mówi o tym, jakiej jakości powietrzem oddychamy i chcemy zrobić jak najwięcej, jeśli chodzi o właśnie o projekty dotyczące zanieczyszczenia powietrza. Stąd też dwa nasze autorskie programy. Programy, które są właśnie związane z jednej strony z klimatem, bo wszyscy wiemy, jak bardzo nam się zmienia klimat, ale również z ochroną powietrza. I te nasze programy, które właśnie wspierają inicjatywy skierowane na to, żebyśmy oddychali coraz bardziej czystym powietrzem. Wszystkie te programy staraliśmy się dofinansować, czyli projekty, które tam wpłynęły i spełniły wymogi formalne, zostały dofinansowane, bo dołożyliśmy tam środki. Myślę, że bardzo ciekawym właśnie tym programem, który był w tamtym roku pilotażowy, to był Mazowsze dla Klimatu i tam bardzo dużo projektów wpłynęło dotyczących wymiany oświetlenia na energooszczędne, co przy dzisiejszych cenach energii jest bardzo ważne.
Okazało się, że to takie trochę zapobiegawcze były działania, bo faktycznie teraz przy, przy tych cenach.
No nie spodziewaliśmy się, że tak ceny pójdą w górę energii, ale chcieliśmy, bo z jednej strony dbamy o to środowisko, ale z drugiej strony również o ekonomię.
Jakie jeszcze duże inwestycje w tym roku zostały zrealizowane przez samorząd? Bo o kilku już zdążyła Pani wspomnieć.
No, tych inwestycji jest bardzo dużo, bo generalnie przecież mamy program, który wspiera infrastrukturę sportową, mamy programy, które są może trochę mniejszymi programami, czyli dofinansowanie tam jest niższe, ale to są środki, które bardzo cieszą mieszkańców lokalnych społeczności, czyli Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw, gdzie to mieszkańcy biorą sprawy w swoje ręce i to mieszkańcy decydują, co będzie realizowane w ramach tego instrumentu. Tam nie są duże dofinansowania, bo do dziesięciu tysięcy złotych, ale to jest łączone z Funduszem Sołeckim i z, ze środkami gminy i wtedy robi się naprawdę fajny projekt, a to wszystko zależy od tego, co jest w danej miejscowości najbardziej potrzebne. My założyliśmy sobie, że przez ten okres pięcioletni każda, każde sołectwo na terenie województwa mazowieckiego dostanie takie dofinansowanie i to konsekwentnie realizujemy. Chcemy, żeby te projekty właśnie wychodziły od mieszkańców pomysły. A są bardzo różnorodne, bo są i chodniki, ale są na przykład też oświetlenia albo jakieś rzeczy dotyczące zagospodarowania terenu. To są bardzo różne projekty, bo bardzo różne są potrzeby.
Faktycznie samorząd Mazowsza w tym roku dofinansował ponad cztery tysiące różnych inwestycji. Wiemy też, że oprócz środków własnych Mazowsze województwo korzysta także ze środków unijnych. No i jak to jest z tymi środkami?
Oczywiście, że tak. My jako zarząd tego województwa, jako samorząd, zresztą regiony wszystkie przygotowują regionalne programy operacyjne, w tym okresie programowania u nas to nie będzie regionalny program operacyjny, a fundusze europejskie dla Mazowsza, tak to się będzie nazywało. Środki unijne w wysokości ponad dwa miliardy euro dla Mazowsza. Naprawdę to są środki, które są bardzo potrzebne zarówno samorządom, jak i organizacjom pozarządowym, jak i naszym przedsiębiorcom, bo jeżeli chcemy, żeby to Mazowsze się rozwijało, żeby prężnie działało, a jesteśmy jednym z najszybciej rozwijających się regionów, to naprawdę te środki są zwyczajnie naszym mieszkańcom, Mazowszanom potrzebne.
Jak wyglądają plany na kolejny dwa tysiące dwudziesty trzeci rok?
A to też jest trudne, <laughs> bo trudno zaplanować coś, co jest jedną wielką niewiadomą. E, oczywiście musimy pamiętać o tym, że inflacja, drożyzna, e, zerwane łańcuchy dostaw, ale również e, to, co się dzieje w prawie, w legislacji, bardzo mocno wpływa na planowanie jakichkolwiek inwestycji. I dzisiaj trudno jest składać budżet województwa, kiedy nie do końca wiemy, jakie będą ceny energii, jakie będą ceny poszczególnych usług. Staramy się oczywiście dość aktywnie uczestniczyć w tym, co się dzieje, czyli generalnie dyskusje też próbujemy prowadzić, ale oczywiście nie wszystko jest zależne od nas. My przygotowujemy bardzo ambitny budżet na następny rok. Chcemy, żeby naprawdę duże pieniądze, około trzydzieści procent poszło na inwestycje z naszego budżetu i chcemy też utrzymać wszystkie programy, które mieliśmy w tym roku, a mieliśmy ich czternaście, to naprawdę dużo programy autorskie, które są z naszego budżetu finansowane i wspomagają samorządy lokalne. Mało tego, już znaleźliśmy kilka nowych niszy, które są potrzebne, żeby je wesprzeć, czyli tych programów będzie więcej niż czternaście. Tak naliczyliśmy, że około dwudziestu.
Czy jest szansa na nowe programy wsparcia?
Oczywiście, że tak, bo trzeba pamiętać o tym, że też ta rzeczywistość się zmienia i też chcemy parę ciekawych nowych programów wprowadzić.
Faktycznie sporo się wydarzyło w tym roku takich sytuacji jak wojna u naszych sąsiadów, teraz inflacja, drożyzna, jeśli chodzi o prąd. Czy to są te największe zagrożenia, z którymi będzie się mierzył samorząd przy tych planach na kolejny rok?
Tak jak powiedziałam, e, oczywiście wojna jest nie bez znaczenia, e, oczywiście inflacja jest e, ogromnym wyzwaniem, oczywiście drożyzna e, zarówno na nośnikach ciepła, jak i energii, jak i wszystkich produktach, łącznie również z paliwem, ma pewien wpływ na to, co będzie się dalej działo. Ale pamiętajmy również o tym właśnie, że część wykonawców boryka się, przedsiębiorców boryka się z problemami dotyczącymi na przykład kadry, która u nich pracuje, bo pamiętajmy o tym, że dzisiaj przedsiębiorcy nie bardzo mogą brać kredyty, bo one są bardzo wysoko oprocentowane, nie bardzo mogą inwestować, no bo też to się wiąże z kredytowaniem. W związku z tym to jakim, w jakiej kondycji są przedsiębiorcy, jest też bardzo ważne dla inwestycji, które realizują samorządy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.